Cześć, nazywam się Magda Sabik, pomagam świadomym rodzicom przenosić wiedzę na praktykę. Ponieważ ostatnio mówiłam Wam o radości, o tym, że jest ona potrzebna, że radosny śmiech służy całej rodzinie, buduje relacje, więzi. Dziś chciałabym powiedzieć troszkę o smutku. O tym, że są takie dni, jest taki czas, kiedy jest po prostu smutno. I nie mówię tylko o tym, że dziecko ma w sobie smutek. Mówię też o tym, że czasem rodzic ma w sobie smutek. Czasem jest tak, że przepełnia nas po prostu smutek. I oczywiście bardzo ważne jest takie rozgraniczenie. Jeżeli ja, rodzic, jestem przepełniona smutkiem, jeżeli we mnie jest dużo smutku z jakiegoś powodu, a dziecko nie zna tego powodu, albo po prostu nie potrafi go rozeznać, albo nie, nie rozumie, jest jeszcze zbyt mało dojrzałe, żeby to przyjąć, albo po prostu nie wie. To może być tak, że w dziecku jest niepokój. W związku z czym jestem mm, uważna na to, jaki jest we mnie smutek. Po co mi ten smutek, co mi ten smutek mówi, o czym jest ten smutek. Przyglądam się temu, co się we mnie dzieje i szukam innego dorosłego, który będzie dla mnie wsparciem, któremu będę po- mogła powiedzieć, jest mi smutno, po, mm, chcę przeżyć ten smutek, pomóc mi, pomóż mi przejść przez ten smutek. Szukam innego dorosłego, nie dziecko. Ale dzieci oczywiście widzą i czują, dzieci dostrzegają nasz smutek. I nie ma co ukrywać i mówić, to nic, wszystko jest dobrze. Można dziecku śmiało powiedzieć, jestem dziś smutna, nie miałam dzisiaj dobrego dnia, jest we mnie trochę smutku, potrzebuję przytulenia, potrzebuję, żebyśmy pobyli trochę razem, albo potrzebuję pobyć trochę sama. Inną sytuacją jest, kiedy w dziecku jest smutek, kiedy dziecko nosi w sobie jakiś smutek, jakiś, e, jakiś trud, który potrzebuje ukojenia. Pozwalam dzieciom się smucić. Smutek sprawia, że one są, sięgają głębiej, w głąb siebie, mają w sobie więcej refleksji. Dobrze jest się czasem posmucić. Jeżeli coś takiego się wydarzy w waszej rodzinie, że dziecko odczuwa smutek, pozwól mu ten smutek czuć. Nie, nie zaśmiewajmy smutku. Nie każmy dzieciom się uśmiechać wtedy, kiedy są smutne. Pozwólmy im się smucić, kiedy są smutne. I uwaga, nie zanurzam się w ten smutek tak głęboko, żeby w nim zostać. Dlatego, że mój mózg pracuje w taki sposób, że jeżeli ja skieruję snop światła swojej uwagi na, na mój smutek i zostanę tam zbyt długo, to może być tak, że to nie do końca mi będzie służyć. Bo w życiu jest tak, że jest smutek, jest jakiś trud i idziemy też dalej. Przeżywam swój smutek, ale za chwilkę idę dalej. Radzę sobie z moimi uczuciami. Na tym polega też umiejętność radzenia sobie z uczuciami. Widzę, że ci jest smutno. Chodź, przytulę cię i zróbmy coś razem. Zajmijmy się inną, kolejną rzeczą. I nie zaprzeczam uczuciom dzieci. Przyjmuję ich smutek. Jestem w tym smutku, jestem razem z nimi w tym smutku, ale to nie jest też mój smutek. Pozwalam im się smucić wtedy, kiedy tego potrzebują i to jest okej.
Mam w sobie jeszcze taką myśl, że dobrze jest czasem z dziećmi porozmawiać w taki sposób, że nie ma co udawać, że tego smutku nie ma. Czasem trzeba go po prostu przyjąć. Im bardziej staramy się udawać, że go nie ma, im bardziej go wyrzucamy i mówimy: nie, ty smutku nie przychodź do mnie, nie chcę czuć smutku, tym bardziej on będzie w, w nas coraz większy. Może trzeba usiąść i po prostu się po chwili, przez chwilę posmucić. A może nawet mm, pozwolić sobie na płacz. A może nawet y, po prostu pobyć razem w tym smutku. Jest mi smutno. Smutek to też dobre uczucie. Dobre uczucie, które daje nam więcej refleksji i sprawdźcie, jak wasze dzieci przeżywają smutek, jak wy im pomagacie przeżywać smutek. I jeżeli w dziecku jest potąd smutku, to nie ma szans na to, żeby była tam też radość. Najpierw ten smutek musi być usłyszany, być zobaczony, być przyjęty w jakiś sposób. Po to, żeby mogło pojawić się też to inne uczucie związane z radością. Więc jeżeli zauważę smutek dziecka, jeżeli go przyjmę, to jest większa szansa na to, że to dziecko odnajdzie też w sobie miejsce na radość. Dzisiaj o smutku. Mam nadzieję, że to nie będzie dla Ciebie smutny dzień, ale chciałabym, żeby każdy z nas umiał zapytać siebie, co mi mówi mój smutek, o czym on jest, jaka to jest refleksja. Pobyć chwilę ze swoim smutkiem, wypić z nim filiżankę kawy, usiąść, przy, usiąść, przytulić i w ten sposób, w jakiś sposób przyjąć ten smutek. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam dobrego dnia. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia za tydzień.